Kochani, ja dalej bez głosu. Dzisiaj mi pasuje. W szkole u mojej córki dzisiaj jest um, u dwóch córek jest impreza Halloweenowa, dlatego a ja tutaj jestem w tej w ekipie rodzicielskiej, jak widać zresztą. Czekajcie, bo to tak ma być. No dobra, um, Więc dzisiaj, dzisiaj będzie krótko. A pomyślałam sobie, że to jest dobry moment, troszkę, żeby powiedzieć Wam o, o energiach i o intencjach, bo e, czytam o, o Halloween i o tym, że e, to jest święto e, ściągające złe energii, i tutaj, że energie się podczepiają itd., itd. i tak dalej, i tak dalej. I ja dzisiaj rano robiąc. Makijaż. Zapytałam się, zapytałam się e, moich przewodników, to, to jak to jest? Czy to jest dobre, czy to jest złe? Ja, jakby, o co, o co, w tym chodzi? I ja lubię taką reakcję moich przewodników, taką, Z taką, e, Matczyną wyrozumiałością <laughs> zaczęli się śmiać. I, I powiedzieli mi coś takiego, żeby pamiętać o intencji. Powiedzieli mi dwie rzeczy, żeby pamiętać o intencji, a drugie, żeby, że jest naprawdę a, tyle innych sposobów, na to, żeby e, wykorzystywanych po prostu na grubo, żeby. Tutaj ściągać z nas energię i tak dalej, że akurat, akurat ten jeden dzień nie jest taki, taki istotny bez względu, na to, bez względu na to, z czym jest kojarzony. Więc, więc o tym dzisiaj będzie. Że, no dobrze, zacznę od końca. Po pierwsze, jeżeli założymy, że wszystko jest boskie i dzień i noc, i jasne i ciemne, to i dobre i złe. To jest jedno z moich rozkminek, które miałam kiedyś odnośnie tego. No to jeżeli Bóg jest taki dobry, to jak pozwala na takie zło? I ktoś mówi, ale zło nie pochodzi od Boga, tylko pochodzi od ludzi. No dobrze, ale jednocześnie to w takim razie po co Bóg wymyślił zło? Po co w ogóle taki koncept się pojawił? I w moich rozkminkach doszłam do tego, że ma być pełnia. Ma być całość. I to jest to, co mówiłam Mam Wczoraj nie doceni się słońca, dopóki nie pozna się ciemności. Jak nie doświadczymy negatywnych rzeczy, to tak naprawdę nie ma, nie ma wzrostu i nie ma kreacji. Także to takie naturalne ścieranie się i doświadczanie tego, co jest jasne i co jest ciemne, jest potrzebne do ekspansji. A tak naprawdę o to chodzi. O rozwój, o wzrost. Gdyby było tylko białe, to, to nikt by nie wzrastał, nic by nie wzrastało. Więc tak naprawdę wszystko jest takie, jakie jest. I znowu włącza się temat akceptacji. I to my nadajemy temu tę etykietę, nasze ego nadaje temu etykietę, że to jest dobre, a to jest złe. Wszystko jest takie, jakie jest i to jest po pierwsze, ale jednocześnie to mogłabym na tym zakończyć wy wykład, ale jednocześnie mamy do czynienia z różnymi energiami i pamiętajcie o tym, że podobne przyciąga podobne. i te niskowibracyjne energie, możecie to nazywać jak chcecie, jakieś tutaj szaraki, reptylianie, upadłe anioły, diabły, ciemne energie, nazywajcie to jak chcecie, to wszystko i tak. Etykiety, nazwy są nieważne. To jest. One, wszystko, co jest niskowibracyjne, nie produkuje energii, więc potrzebują. Się, ale potrzebują jeść, potrzebują się karmić. Więc co robią? Pro, e, tak manipulują nami, ludźmi, żebyśmy my produkowali poprzez nasze myśli e, i nasze emocje. Jakie mam światło przez krople? <tosłuch> te, te plamy, co mam, to jest, e, to jest światło odbite w kroplach deszczu. <tosłuch> e, I to jest Dziwnie też. A, więc oni tak nami manipulują, żebyśmy my sami produkowali e, niskie wibracje, którymi oni się karmią. Więc jak to robią? Poprzez wiadomości w telewizji przede wszystkim. Więc ja się tak uśmiałam, dzisiaj, jak mi przewodnicy przypomnieli o tym, że jeden dzień Halloween. I to jest nic w porównaniu z dniami, godzinami tego, że, że, jesteśmy, że jesteśmy z każdej strony zarzucani strachem, po to, żeby wywołać u nas strach, po to, żeby wywołać po to, żebyśmy wyprodukowali więcej strachu, po to, żebyśmy byli fantastycznym karmicielem i pożywieniem dla niskowibracyjnych energii. Dlatego to jest. Mówię Wam to dzisiaj to samo, co mówię Wam od 90 dni. A, że podobne przyciąga podobne. I o tym, żeby nie skupiać uwagi na tym, co nie działa, tylko wybierać to, co działa. Żeby produkować miłość zamiast produkować lęk. Żeby e, zamiast chodzić na manifestacje antywojenne, pójść na manifestację propokojową. Bo to wszystko. Twój wybór osobisty, na czym skupiasz uwagę, Twoja myśl, którą wybierzesz, wyb tworzy określoną emocję, i, i ta emocja albo produkuje wysoką wibrację, albo produkuje niską wibrację. Niską wibracją karmią się wszystko, wszystkie niskowibracyjne byty, istoty. I byliśmy trzymani przez wiele tysięcy lat w, w tym, aby być takim pożywieniem, żeby nasza energia była pożywieniem dla takich istot i dlatego były te wszystkie, właśnie dlatego są te, wszystkie, te, te, te całe straszenia nas. E, ale masz wybór, żeby, żeby nie, żeby nie dawać to więcej swojej energii. Także powtórzę to jeszcze raz, co powiedziałam na początku. To, co mi dzisiaj przewodnicy powiedzieli, że, że Halloween jako Halloween nie ma żadnej energii. To, co my nakładamy, to jest nóż to, to, jaką my energię na to nałożymy, to, jaką interpretację na to nałożymy, to, czy nałożymy, na to interpretacje, tak jak ja patrzę tutaj w szkole u moich dziewczyn, one się fantastycznie bawią, żadna z nich nie ma jakiegoś stroju krwistego. Jest po prostu super impreza, która buduje bardzo dużo radości, która moja Iza jest, jest wyrocznią i po prostu wymyśliła sobie sama strój, sama go sobie ogarnęła, zrobiła, jest wyrocznią, jest po prostu kapitalna. Nawet ma kulę świecącą. I przy tym było niesamowicie dużo kreacji. W tym było uwolnione bardzo dużo pięknej energii. Więc, więc znowu, nóż jest nożem. To, jak zostanie wykorzystany i użyty, to jest inna sprawa. Dla mnie każda okazja do, do tego, żeby wyprodukować radość, jest fantastyczną okazją. A szczególnie dla dzieci, które nie mają tych interpretacji i nie mają tych konotacji. E, I, no właśnie, nasza intencja. Pamiętajcie o tym, że wszystko jest takim nożem, a zależy od naszej intencji, co z tym zrobimy. I e, jeżeli uwierzysz w to, że jedzenie jabłek przyciąga złe duchy, Gwarantuję ci, że jedząc jabłka przyciągniesz złe duchy. Cokolwiek nazywamy złymi duchami. Ja to teraz tak wsadzam w taki, żeby się tutaj nie wchodzić. A Natomiast e, a ktoś inny będzie jadł jabłka i on nie przyciągnie tych złych duchów, bo on w to nie wierzy. To jest bardzo ważne, co Wam teraz mówię. To nie same fakty coś przyciągają, tylko, tylko to, w co my wierzymy. Bo zobacz, ale znowu, tu nie chodzi o samym, co my wierzymy, tylko o to, e, jakie emocje są wywoływane przy tej myśli. Jeżeli ja zaczynam się bać jabłek, bo boję się, że, przy, że mi przyprowadzą złe duchy albo że mnie szlak trafi od jedzenia jabłek, to... To tu nie chodzi o sam akt jedzenia jabłka, tylko chodzi o, e, o emocję, którą sobie wywołuje poprzez interpretację tego, czym będzie zjedzenie tego jabłka. I ta emocja przyciągnie te złe duchy, bo one będą na tej samej wibracji, na tej samej niskiej wibracji, a nie to jabłko. I tak jest ze wszystkim w naszym życiu. Jak ktoś się czasami mnie pyta o Boże, nawet o chemioterapię już miałam pytania. Co ja sądzę? Czy chemioterapia jest dobra, czy zła? To zależy, w co uwierzysz. Jeżeli uwierzysz że... I to ostatnio byłam pytanie o szczepionki, o chemioterapię, o cokolwiek, jeżeli naprawdę wierzysz, że to Ci pomoże, to to ci pomoże. A jeżeli stosujesz to, bo się boisz, że to to tak naprawdę produkujesz niską wibrację i przyciągasz wszystko, co wtedy jest na tej niskiej wibracji. Więc kim są moi przewodnicy? Kim są moi przewodnicy? Przewodnikami, moimi przewodnikami. Kim są? Nie, nie pytałam się ich o imiona. Kiedyś mi się pokazywali, jako, jako jak, Kiedyś chłopakami w sukienkach. Porobili niezłe imprezy. Jak z nimi rozmawiam, po prostu z nimi rozmawiam. Albo oni ze mną rozmawiają, albo zazwyczaj ja pytam, a oni odpowiadają. Ok? Czy rodzaj stroju też ma znaczenie? Krwiste mają niższą wibrację niż bardziej kreatywne. Powiedziałam raczej tak: wszystko ma wibrację. Kochani, wszystko: kamień ma wibrację, cukierek ma wibrację, kluczyk od samochodu ma wibrację. Dźwięki mają wibracje, słowa mają wibracje, kolory mają wibracje. Jedzenie ma wibracje, wibracje ma wszystko. Nawet jedzenie. Mięso ma niższą wibrację, aniżeli warzywa. Mięso e, z uboju naturalnego z szacunkiem do zwierząt przy ich zabijaniu ma wyższą wibrację niż mięso, które nie było w ten sposób po e, e, ogarnięte. tak? E, kolory mają wibracje. Czarny kolor ma niższą wibrację, aniżeli jasny kolor. Ciemne ma niższą wibrację, niż jasne. Ale jednocześnie e, osoba, pamiętajcie, że naj, najważniejszą wibracją jesteś ty. Najważniejszą Najważniejszym producentem, najsilniejszą fabryką wibracyjną jesteś Ty. Więc jeżeli Ty masz niską wibrację, to możesz się kurwa ubrać w, w kolory tęczy, możesz się przebrać za jednorożca. A i tak będziesz niskowibracyjnym bytem. A osoba wysokowibracyjna może założyć może ubrać się cała na czarno. I ona będzie wysokowibracyjnym bytem. Więc tu znowu, tu zawsze chodzi o naszą świadomość i chodzi o to, co wybieramy i, w, i to, jaką my interpretację nakładamy. Dlaczego, dlaczego wiadomości, dlaczego media podają tylko złe wiadomości? Ja ostatnio byłam gdzieś w restauracji i leciały wiadomości portugalskie. I ja po prostu, no to tutaj, jak jeżeli się pogląda tylko to, to nagle się okazuje, że w ogóle świat jest straszny. Bo tylko morderstwo, morderstwo, gwałt, zabicie, porwanie, morderstwo, morderstwo, wojna tu, wojna tam. W ogóle no świat jest straszny. I im o to chodzi: a im o to chodzi, żebyś ty odchodząc do tego telewizora, telewizora żebyś się bała. Żebyś miała poczucie, że, że świat jest niebezpieczny. Abyś zaczęła te wszystkie ostrzeżenia, które są. I uwaga na przykład na osoby, które niby są wysokowibracyjne, w sensie nie niby są uduchowione i zaczynają Was straszyć. To jest e, wilk w owczej skórze, bo osoby wysokowibracyjne wierzą, wiedzą dokładnie, co oznacza sianie negatywnych nasion. One wiedzą, że że w ogóle nie ma straszenia, bo nie ma czegoś takiego jak dobro i zło, że wszystko jest takie, jakie jest. I jeżeli. I tak naprawdę chodzi tylko o pilnowanie swojej wibracji. Jeżeli jesteś w niskiej wibracji, to przyciągniesz podobne. Jeżeli jesteś w wysokiej wibracji, to przyciągniesz podobne do wysokiego. Więc stnie kogokolwiek, albo ostrzeganie kogokolwiek przed czymkolwiek jest bez sensu. Bo ostrzegając kogoś i strasząc, niechcący automatycznie wpływa się na jego wibracje. Bo większość z nas nie jest oporna, większość z nas pójdzie za tym, za, za tym jakimś głosem czy im, że a Jezu, nie no, jeżeli ta osoba mówi, że tutaj się trzeba przygotować do wojny, no to się trzeba przygotować do wojny. I, i zaczynasz automatycznie funkcjonować w niższej wibracji. Więc jeżeli ktoś kogo, jeżeli w ogóle ktokolwiek was przed czymkolwiek ostrzega i straszy, to... To, to nie jest do końca ten kierunek. To wtedy przyjrzyj się sobie, gdzie ta osoba jest dla ciebie lustrem i dlaczego i na jakiej wibracji ty przyciągnęłaś w ogóle taką osobę do swojego życia, do swojej przestrzeni. Tak, czekajcie, może teraz będzie lepiej. Akurat mam takie słońce Boże, jeszcze jak. <laughs> jakieś tutaj się pojawiają na mnie jakieś dziwne hmm, hmm, hmm. znaczki. OK, Więc pamiętajcie, że wszystko jest tylko nożem. To, czy nim zadźgaś, to, czy nim po, to, czy nim po, po chleb pokroisz, to jest Twoje. E, ja dzisiaj, jak zakładałam tego pająka, mówię, Boże, pająki są takie cudne, są takim... E, to są nasze przodkinie. E, pająki są bardzo pięknym symbolem. A to, że akurat zostały użyte w, przy, przy okazji, nie wiem, Halloween jako coś negatywnego... Nie zmienia to faktu, że dla mnie pająki są bardzo wysokowibracyjne, bo ja je tak interpretuję. Jak ja mam w domu pajęczynę i pająka, to zawsze mówię, to są moje przodkinie, mnie chronią. Albo przypominają mi, o czym dla mnie to jest pająk, jest bardzo ważnym i bardzo silnym zwierzęciem mocy. Ja mam do, do pająków ogromny szacunek, pomimo tego, że kiedyś straszliwie się ich bałam jako dziecko, ale po prostu straszliwie. A dzisiaj, no, może nie będę ich tam całowała i tarantuli na rączki, na rączki nie wezmę, niekoniecznie. Na głowę tak. Szczególnie, bo jest, bo jest taka śmieszna. Natomiast, natomiast znowu, interpretacja. Więc patrzcie, co Wam daje radość. A nie, o, bo tu mówią, że to jest złe, a to jest dobre. Ile ludzi siedzi w czymś, co niby jest dobre, a. Co, co inni mówią, że jest dobra, tak naprawdę produkujecie tam niską wibrację. Także poczujcie, poczujcie to po sobie, nie pytajcie się innych, czy Halloween jest dobre, czy Halloween jest złe. Nie pytajcie, bo to mówię tak jakby pytać, czy nóż jest dobry, czy nóż jest zły. Zależy w czyich rękach i zależy, co z nim zrobisz. U mnie, u mnie w domu wczoraj i dzisiaj bardzo dużo radości. Przez te przybieranki. A, a nie grobowe klimaty i że tu nie wolno, nie wolno świętować Halloween, bo to diabelskie święto i nie daj Boże przyczepią się jakieś diabelskie energie. No przecież pod to się podczepią. Pod taką interpretację do, to się dopiero podczepiają popotrzebia, niskowibracyjne energie. A nie pod, a nie pod świętowanie i, i, i radosną imprezę. Okej. Okay. Oko z białej kapusy na szyję? Spróbuję. Wczoraj, wczoraj poleciałam, troszkę, troszkę miałam wrażenie, że lepiej, ale mam wrażenie, że znowu gorzej. E, wczoraj poleciałam tym e, cytrynką, e, także kardiołką no, było zapiekowane, ale potrzebuję widocznie jeszcze więcej miłości ode mnie dzisiaj. <laughs> Kochany, całuję Was e, pięknego dnia. Pamiętajcie. Wszystko jest takie, jakie ma być. A, I nie nakładanie negatywnych ocen jest bardzo ważne. Akceptacja polega na tym, że nie, nie nakładam tych negatywnych, e, negatywnych etykiet, bo etykiety pod tytułem złe to oznacza, że coś jest dobre, to znaczy, że wchodzimy w dualność, to znaczy, że działamy w oddzieleniu, to znaczy, że lecimy z ego. To jest takie proste. Więc wszystko jest takie, jakie jest, wszystko jest dokładnie z tego samego źródła. A Wszystko jest po coś. To jak powiedziałam, te rzeczy, które negatywne, one wyzwalają energię do tego, żeby tworzyć więcej piękna. I nawiązaniem do tego, co mówiłam wczoraj, jeżeli tak zaczniecie patrzeć, to będzie naprawdę, naprawdę, e, naprawdę, e, naprawdę będzie piękniej. Więc akceptować to zło, nie walczyć z nim. Natomiast tym bardziej skupić się na tym, żeby produkować piękno, produkować miłość, produkować wysoką wibrację. Um, I i wykorzystywać takie narzędzia, jakie są. E, e, to, to nie narzędzie buduje wibrację, tylko to, w czyich jest rękach, z jaką jest intencją, jaką energię się do tego wkłada i, i jaką, en, jaka energia jest produkowana z takiego z takiego aktu. A pięknego dnia, kochane. Ja wrócę do tego. Obiecuję, że o seksie jeszcze, jeszcze będzie w ciągu najbliższych 10 dni. Całuję buziaczki. Pełnia dzisiaj nie, chyba pełnia jutro jest, chyba 28, tak? Tak mi się wydaje. A całuję buziaki, papa. Pa.